Ała. I co, na pustaka przyjechałeś, czy z maszynerii jakąś znowu? Co? Maszyny. Tfu! To tam do grubego na dymanko przyjechałeś? Małe dziewczynki będziesz pukał? I porno w telefonie. Czy w piwnicy robicie filmy porno? Z małymi dziewczynkami? Na Białystok żeby się zaopiekują. A tam w Międzylesiu jeszcze ło! Jak miał obóz wypoczynkowy. Fiutek w dupce. Albo ten. Jeszcze nawet gadam. Nie ma co się tam sapać, bo to i tak nic nie zmienia. To Dawicka. I te webinary. Haro! Ten kiełbasy chciał zrobić pod stołem. Czy masz się mordo? A, B, C, C, B, A. Ała, ała, będzie. Prądu za dużo zżarłeś, ty? Pretty boy, że do fryzjera chodzisz, cio? Na masełko będziesz pobierany. Lubisz małe dziewczynki, będziesz bardzo lubiany. Co na działce robiłeś? Co? Spółka dzio. Pan Rafał skoczył na wyższy poziom. On ma te konta na Cyprze. Spółki, które do likwidacji ten upadłość ogłosiły. Komory PL ci zrobią. Wór na łeb założą i będzie punktacja zawodnika. Od 1 do 10 11 może być, co? Mordko. Szybki umyjesz karczerem? Ps, ps. Szczepan się przykleiłeś? Zdjęcia sobie robi. On był tu, był tam. Na cudzy rachunek, influencer. Cześć. Spółdzielnia mieszkaniowa. A kto został? Nie wiem, co tam jest napisane. Osiedle numer 12. Ja byłem gdzieś tam na rozmowę o pracę w Gryce. A tam, gdzie Biały Dom stoi, tam kiedyś mieliśmy z mamą namiot. Koszyk to się męczył. Wszyscy teraz po angielsku mówią prywatne lekcje. Nie ma prywatnych lekcji. Masz drona? To w dupę sobie wsadź go i odpal.
A po nazwisku to po pysku. Mordeczko. Po celu wylądujesz, to od razu będą wiedzieli, kto ty jesteś. I prędzej czy później cię dopadnie, policja ci nie pomoże. Somalijczyk. Rafał Pająk, tu się zwłoki pali.